Nowi my w I T. Nowi my w I T. Różnorodność nie ma granic. Różnorodność nie ma granic. Dzień dobry, bardzo się cieszę, że mogę zaprosić Was na kolejny odcinek naszego podcastu Nowi My w I T. A dzisiaj wyjątkowy gość, gościni. No właśnie, będę pilnować tego e, określenia. Doktor Bianka Siwińska, o której mówi się, że jest w ogóle prekursorką, e, jeśli chodzi o walkę o równość i różnorodność. Doktor Bianka Siwińska, prezeska Fundacji Edukacyjnej Perspektywy oraz Perspektywy Woman in Tech, wielkiego wydarzenia Woman in Tech Summit, ale także członkini e, Rady do Spraw Cyfryzacji. Trochę musiałam się wspomóc wszystkimi notatkami, bo tych określeń jest bardzo, bardzo dużo. Oczywiście trzeba powiedzieć także twórczyni wielkiego projektu Dziewczyny na Politechnie i tak na Politechniki i tak długo, długo można byłoby wymieniać. Pani doktor, tak sobie pomyślałam. No właśnie, powiedziałam, że jest pani taką pionierką, jeśli chodzi o tę walkę o równość, o różnorodność. Ta historia wzięła się trochę z pani osobistych doświadczeń, o czym pani często opowiada. Zastanawiam się, czy biorąc pod uwagę, no, że upłynęło od tamtej historii ileś lat, myśli pani, że dzisiaj, gdyby ta sama historia działa się w teraźniejszości, wyglądałaby ona zupełnie inaczej? Może przytoczmy, o co dokładnie chodzi, jakie są e, powody, skąd właściwie wziął się pomysł na to, żeby zrobić akcję Dziewczyny na Politechniki na początku.
Dobrze, postaram się w miarę składnie ją przedstawić. To jest taki po prostu taki mój mit założycielski, tak bym to nazwała. E, no bo ja generalnie z doktorat robiłam z nauk politycznych, wykształcenie mam medioznawcze, kulturoznawcze, także absolutnie nie w obszarze S T E M. E, więc dlaczego ja się tak bardzo w to zaangażowałam? Tak, to jest to pytanie. Więc, e, więc to się wzięło jeszcze z mojego dzieciństwa, z mojego domu, e, gdzie, gdzie akurat mój tata był założycielem pisma Bajtek, takiego pisma, które ukształtowało całe takie duże, kultowe <laughs> pokolenie informatyków i informatyczek obecnych.
Kultowe.
E, więc jakby ja zawsze jakby opływałam w te nowe technologie, mimo że to był P R L, także ten dostęp nie był taki łatwy. Mieliśmy komputery najwcześniejsze, jakieś robociki, także dużo tej wiedzy u nas się kumulowało w domu. Natomiast e, właśnie o to chodziło, że ja nie byłam nigdy zachęcana do tego, żeby tym się w ogóle zainteresować. E, z komputera korzystał generalnie tak twórczo mój brat. Uczył się programować, e, rozwijał się w tym kierunku, pisał programy pierwsze. Natomiast e, ja no, to korzystałam ewentualnie jako taka odbiorczyni, jakieś gierki, ale, ale, ale jakby nie próbowałam sama tego zrobić. Też mi nikt nie powiedział, wiesz, ty może też spróbuj, nie?
Dlatego zapytałam, czy myśli pani, że dzisiaj, przekładając tę historię na teraźniejszość, myśli pani, że ta historia mogłaby się potoczyć inaczej?
Mhm.
Czy jednak nadal dziewczynki są znacznie rzadziej zachęcane do tego, żeby mieć kontakt z tymi nowymi technologiami?
No to jest, odpowiedź jest złożona, no bo na pewno już w naszym środowisku, w dużych miastach, e, w, gdzieś tam Zmieniło się bardzo, tak? To dużo lat minęło, właściwie to minęło już prawie pięćdziesiąt lat od tamtych <laughs> czasów. E, więc na pewno, na pewno to by się już w moim domu nie wydarzyło. E, natomiast wciąż jest tak, że, że są środowiska bardziej konserwatywne, z mniejszych ośrodków, bardziej zmarginalizowanych i tamten taki tradycyjny, konserwatywny właśnie przekaz cały czas do dziewczynek trafia i, i w domu rodzinnym, i w otoczeniu, i w szkole. E, I być może czasem są zniechęcane wręcz aktywnie, a czasami po prostu im się tego kierunku nie wskazuje. A, a taki młody człowiek zazwyczaj potrzebuje jakiejś inspiracji, potrzebuje jakiegoś wzorca, jakiegoś filmu pokazującego jakąś inspirującą postać. A dziewczynkom o taką inspirację właśnie technologiczną, informatyczną czy naukową jest o wiele trudniej. Także wydaje mi się, że takim naszym zadaniem też mediów jest właśnie, żeby, żeby te inspiracje dostarczać.
Chociaż no i tak trzeba powiedzieć, że ma pani na swoim koncie ogromny sukces, bo mówi się, że pani przyczyniła się do tego, że no, jak się mielibyśmy spojrzeć na liczby, średnio dziesięć procent więcej kobiet znajduje się właśnie dzisiaj na tych kierunkach technicznych na uczelniach, więc to jest chyba sukces, ale z drugiej strony pewnie cały czas gdzieś jest w głowie, że jeszcze bardzo dużo na tym polu jest do zrobienia.
No zdecydowanie, zdecydowanie, dlatego że nawet jeżeli właśnie tak średnio o dziesięć procent ten udział kobiet wzrósł, no to nie oszukujmy się, to rosło bardzo powoli, przez bardzo wiele lat. Natomiast są też właśnie te obszary związane z I T, które nadal jakby mają dużą przestrzeń do tego, żeby jeszcze więcej kobiet się nimi zainteresowało. No bo jeżeli studentki to tylko piętnaście procent wszystkich studentów na kierunkach informatycznych, to nie jest wystarczająco. Potrzebujemy bardzo dużo ekspertów, ekspertek. I chociażby pod jakby kątem potrzeb gospodarki, tak już biznesowo warto na to spojrzeć, po prostu, że potrzebujemy dobrych ludzi w tym obszarze. A połowa dobrych ludzi teoretycznie to są właśnie e, kobiety. Jeżeli chodzi o tę moją historię, no to właśnie myślę, że teraz byłoby inaczej, dlatego że mój brat pod wpływem tej inspiracji e, rozwinął się właśnie jako informatyk. W tym momencie pracuje w Samsungu i tak tym torem potoczyła się jego ścieżka. Ja poszłam właśnie w nauki społeczne, humanistyczne. E,
Chociaż związała pani się teraz też, trzeba powiedzieć, z tymi nowymi technologiami.
tak, właśnie, właśnie chciałam dodać, że, e, że jak się bardzo chce, to wszystko w zasadzie można zrobić. No ja w tym momencie z moim wykształceniem humanistycznym, z doświadczeniem aktywistycznym, bardziej N G O-sowym, jestem kierowniczką zespołu do spraw, uwaga, technologii kwantowych w, w Radzie Cyfryzacji przy Ministerstwie Cyfryzacji. Także E, także jest to na pewno e, możliwe, jeżeli faktycznie się tym zainteresujesz.
Ja,
Także wszystkie dziewczynki i dziewczyny po prostu zachęcam, żeby robiły to, co chcą. Jeżeli jakby włożą w to serce, to, to nie ma żadnych barier ani rzeczy niemożliwych. Natomiast chciałabym właśnie, żeby, żeby nie było tak, że trzeba wbrew czemuś jakby rozwijać te swoje zainteresowania, przebijać się jak Maria Skłodowska-Curie przez system, gdzie kobiety w ogóle nie mogły studiować na przykład. I, I ona musiała wyjechać z Polski, żeby móc w ogóle rozwijać się naukowo. Więc nie chodzi nam o takie siłaczki teraz, tylko chodzi nam po prostu o to, żeby szanse były równe, żeby inspiracja też była tak właśnie e, równo szła i do chłopców, i do dziewczynek, a potem, żeby ci młodzi ludzie sami decydowali, e, w którą stronę chcą iść.
ja celowo zapytałam o tę pani osobistą historię.
Mhm.
Ja wiem, że ona jest wałkowana bardzo, bardzo często. Natomiast pomyślałam sobie, że być może są jeszcze takie osoby, które nie znają tej historii i nie wiedzą, skąd właściwie to wszystko się zaczęło.
Mhm.
A po drugie jest pani właśnie doskonałym przykładem na to, że nawet jeżeli coś początkowo wydaje nam się, że nasze życie nie będzie związane z tymi nowymi technologiami, to przez różne sposoby, różne drogi można do tych nowych technologii dołączyć. No właśnie, ale czy to jest też tak, że, że w związku z tym, że potrzebna jest walka o tę równość, różnorodność, zajęła się pani um, Perspektywy Woman In Tech?
No zdecydowanie. W naszej organizacji, Fundacji Edukacyjnej Perspektywy i Perspektywy Women in Tech, no, my prowadzimy mnóstwo działań dla kobiet w technologiach z różnych obszarów, w różnych, że tak powiem, dziedzinie, dziedzinach technologicznych, od małych dziewczynek, poprzez maturzystki, poprzez studentki, kierunków technicznych ścisłych, potem dla profesjonalistek, także tego jest u nas bardzo dużo, natomiast zawsze brakowało nam takiego jednego miejsca, takiej jednej inicjatywy, która by to wszystko gromadziła i która dawałaby nam prawdziwie dużą skalę działania. Więc właśnie pomysł, żeby zrobić takie miejsce spotkań e, europejskich dla kobiet właśnie w technologiach, żeby to było w Warszawie, w Polsce, żeby to było u nas, żeby to miało super jakość i żeby miało super energię, żeby kobiety czuły się i wzmocnione z jednej strony, z drugiej strony, żeby dostały najlepszą wiedzę świeżą, a z trzeciej strony, żeby jeszcze może e, e, zainteresowały się jakąś nową dziedziną, może pracę zmieniły, może znalazły pierwszą pracę, po prostu żeby dostały taki zastrzyk e, i inspiracji, i konkretów. No to, no to właśnie e, udało nam się to zrobić e, sześć lat temu. E, zaczęliśmy od tysiąca uczestniczek, w tym momencie mamy dziesięć tysięcy uczestniczek, także widać, że, e, że jest potrzeba i że to się podoba i, i że to jest takie jedno z ulubionych w ogóle wydarzeń kobiet w Europie, więc ja jestem z tego bardzo dumna i bardzo też się cieszę, że że w tym momencie Polska jest takim, powiedziałabym, hubem kobiet w technologiach, no bo jeżeli to, co się u nas dzieje, jest tak, z takim sukcesem się dzieje i jest tak duże. Poza tym mamy mnóstwo innych inicjatyw, Nowatywa I T, no to jest tylko przykład działania, ale tego jest bardzo dużo i myślę, że możemy naprawdę być takim liderem tego tematu, czy liderką tego tematu i naprawdę mamy tutaj dużo kompetencji, a nasze kobiety są wyjątkowo aktywne, silne i się wzajemnie wspierają. I tych inicjatyw, już nie mówię tylko o technologiach, ale w ogóle różnych grup, na przykład zawodowych, kobiecych, artystycznych, nie wiem, e, takie organizowanie się kobiet, czy na przykład akcja Kobiety na Wybory, która gdzieś tam pomogła w ogóle osiągnąć sukces frekwencyjny. To tylko pokazuje, że kobiety polskie są, no, są gotowe, żeby też tak, taki pewien leadership, takie pewne przywództwo w tym temacie w Europie zajmować.
To bardzo cieszy, że z pani obserwacji wynika, że naprawdę nie musimy mieć kompleksów, bo często jest tak, że my gdzieś tam czujemy się trochę, wydaje mi się, z tyłu za tymi wielkimi amerykańskimi rynkami, a warto i ważne jest to, żeby podkreślać.
Jeżeli chodzi o kobiety w technologiach, to jesteśmy dużo lepsi.
A, no właśnie.
<laughs> Lepsze.
Warto sobie to, lepsze, warto sobie to teraz podkreślać i odtwarzać kilka razy.
Mhm.
Kolejne wydarzenie już niebawem. Na czym państwo będą się skupiać w tym roku?
E, tak, więc nasz summit, Perspektywy Women Tech Summit będzie w czerwcu, dwunastego trzynastego tutaj w Warszawie. Zapraszam oczywiście. E, studentki mogą aplikować o darmowe bilety. E, profesjonalistki jak najbardziej e, zachęcam po prostu do zainwestowania w tę imprezę, e, dlatego że warto. Będziemy skupiać się w tym roku mm, a, no oczywiście na przejściu z, e, ze sztucznej inteligencji generatywnej do generalnej, bo to budzi, że tak powiem, duże zainteresowanie i emocje. E, ja w tym roku bardzo mocno chcę postawić na technologie kwantowe, dlatego że to jest kierunek przełomowy, przyszłościowy, ale to już teraz trzeba to robić. I teraz też trzeba budować taki, powiedziałabym, zestaw kompetencji wśród studentów, doktorantów, młodych naukowców, osób, które są w informatyce czy w fizyce, ale muszą teraz jakby rozszerzyć się o te kwanty i swoją wiedzę.
No to przepraszam, wejdę, wejdę w słowo. To jaki to jest zestaw kompetencji?
Mhm, proszę.
W którym kierunku powinniśmy się w takim razie rozwijać? Bo
Tak, jeżeli chodzi o komputery kwantowe, no to to jest oparte e, o fizykę kwantową, więc na pewno powinniśmy zacząć mieć takie specjalizacje, bo ich jest bardzo mało w Polsce, a kierunków w ogóle fizyka kwantowa w ogóle nie ma. E, natomiast jeżeli chodzi konkretnie o komputery kwantowe, no to my tutaj jakby fizyka jest jedną rzeczą ważną, czy matematyka, czyli obliczenia wszystkie i jakby teoria za tym stojąca, ale inżynieria jest strasznie ważna, dlatego że my wiemy, co my możemy zrobić dzięki komputerom kwantowym w teorii i jesteśmy tego pewni, ale żeby doprowadzić jakby hardware do tego, żeby mógł, że tak powiem, utrzymać stabilnie te procesy kwantowe w sobie, żeby ten komputer naprawdę dobrze działał i jakby użył tej potencjalnej mocy obliczeniowej, no to jest nasz największy problem. Po prostu, czyli jakby infrastruktura kwantowa. Dlatego potrzebujemy w tym momencie nowej, nowego kierunku studiów i nowej dyscypliny w ogóle naukowej, inżynieria kwantowa. I to jest też bardzo ważne. I ja bardzo bym chciała zainteresować kobiety właśnie tym obszarem, dlatego że, że tutaj jakby pole jest czyste. E, to się dopiero rozwija i, i tworzy, definiuje od podstaw ten obszar technologii kwantowych. Więc tutaj kobiety mogą bez jakiegoś takiego obciążenia, jak w innych dziedzinach już jest, że tam już faceci siedzą i jakby dominują, już taka jest ciężka czasami dla kobiet atmosfera organizacyjna, to tutaj mogą współdefiniować to wszystko i budować tak, jak chcą i też uważać na to, żeby, żeby technologie kwantowe były etyczne i żeby były sprawiedliwe i żeby były też, że tak powiem, przyjazne kobietom. Także, także ten summit ma służyć też temu, żeby w pewnym sensie zachwycić, zafascynować technologiami kwantowymi, pokazać komputer kwantowy, dlatego że jak ja sama zobaczyłam komputer kwantowy po raz pierwszy, to normalnie się zakochałam w tej technologii. Uważam, że jest najpiękniejsza.
A to ładne określenie.
Komputer jest też najpiękniejszy.
<laughs>
I że, że to jest coś takiego. Chciałabym, żeby była taka jedna dziedzina właśnie takiej, e, takiej bardzo bazowej fizyki i takiej nowej informatyki, właśnie algorytmy kwantowe, gdzie chciałabym, żeby kobiety były tymi właśnie e, liderkami.
Czyli, pani doktor, czyli śmiało możemy powiedzieć, że jeśli miniony rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, chociaż pewnie poprzednie też, był rokiem tej nowej technologii, to rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, dwudziesty piąty i kolejne będą e, związane właśnie z tymi technologiami kwantowymi.
Bardzo byłabym szczęśliwa wtedy.
Czy w tym kierunku powinniśmy iść, rozwijać się i tutaj szukać możliwości i obszarów?
Tak. Zdecydowanie. W zeszłym tygodniu podpisaliśmy w ogóle Europejską Deklarację Kwantową jako państwo, więc jakby zobowiązujemy się inwestować w ten obszar, inwestować też właśnie w przyszłe kadry, badać ten obszar, dofinansowywać różne przedsięwzięcia w tym zakresie, budować rynek już pod produkty kwantowe w przyszłości. Także to jest bardzo fajny kierunek, ale summit to jest tak naprawdę przekrój wszystkich najnowszych technologii, dlatego że mamy po prostu bardzo wiele równoległych jakby streamów tematycznych, bo mamy pięć scen, cały czas tam to się coś dzieje, mamy
Tam są zawsze świetni, świetni, świetne mówczynie, które naprawdę e, pojawiają się na światowych wydarzeniach, więc też trzeba powiedzieć, że ma pani e, niesamowitą moc przyciągania wielkich nazwisk.
Dziękuję bardzo. Do tego właśnie jeszcze są warsztaty, jak już ktoś tak chce specjalistycznie już w małej grupie jakiś temat poznać. Do tego mamy różnego rodzaju strefy takie inspiracyjno-technologiczne. Mamy stu partnerów technologicznych, instytucjonalnych i każdy ma coś do zaoferowania po prostu.
E, także jest to taki festiwal, powiedziałabym, bardzo różnorodny.
Międzynarodowe środowisko, to też trzeba to podkreślić.
Międzynarodowe środowisko, możliwość właśnie nawiązania bardzo kluczowych kontaktów, znalezienia pracy, e, zainteresowania się nowymi rzeczami, poznania silnych kobiet w technologiach, też dania na przykład coś z siebie jako mentorka, jeżeli na przykład jesteś już jakby osadzona zawodowo i chciałabyś w jakimś sensie kontrybuować do tego rozwoju kobiet w technologiach.
Mhm.
Także możliwości jest bardzo, bardzo dużo. Też właśnie dla profesjonalistek mamy całe, całą ścieżkę, e, taką middle career, e, też bardzo inspiracyjną. E, także to jest wszystko super wartościowe, a tak naprawdę poczuć w ogóle się tam, w tym tłumie tych mądrych strasznie dziewczyn, przyszłościowych i kobiet, które jakby już tworzą jakby ten, ten obraz technologii w Polsce, no to jest strasz, strasznie ważne przeżycie, wydaje mi się. I, i po czymś takim nigdy już nie pomyślisz, że jest mało kobiet <laughs> w technologiach na pewno i poczujesz taką wspólnotę dużą, która jest bardzo ważna.
No i jaka sieć kontaktów, a ja myślę sobie jeszcze, że tak naprawdę my rozmawiamy właśnie o tym, że kobiety muszą się rozwijać. Rozmawiałyśmy o tym, że coraz więcej jest oczywiście tych kobiet na uczelniach, ale nadal jest trochę za mało, a pani cały czas walczy o to, żeby właśnie, żeby coraz częściej i chętniej dziewczyny interesowały się również kierunkami związanymi z nowymi technologiami, w ogóle związanymi z, z, z kierunkami technicznymi. No i pytanie, bo my bardzo często tutaj w tych naszych rozmowach odnosimy się do takiego świata wielkich korporacji, a mało mówimy o tym świecie uczelnianym. Czytałam gdzieś w jednej z rozmów z panią, że tutaj, na tym poziomie, na tym poziomie uczelnianym jest naprawdę jeszcze bardzo dużo do zrobienia. Czy ten świat, który jest właśnie na tych uczelniach w Polsce, a ten świat, który jest korporacyjny, wygląda tak samo? Czy jednak korporacje poszły trochę do przodu i coraz więcej jest tam rozmów właśnie o równości, o różnorodności, a, a ten świat nauki no cały czas musi jeszcze sobie pewne tematy przepracować. Jak to wygląda? Można to jakoś porównać?
Nie no, zgadzam się jakby z tym, że, że jeszcze świat akademicki ma do przerobienia parę rzeczy. E, korporacje jakby są związane ze swoimi e, statkami matkami w Stanach Zjednoczonych na przykład, albo w innych dużych e, krajach i, i te standardy do nas przychodzą stamtąd. E, dlatego też e, najbardziej postępowe tak naprawdę w zakresie właśnie wspierania kobiet w technologiach są korporacje. Bo one z jednej strony jakby mają taką politykę światową, a z drugiej strony po prostu zrozumiały, że to ma sens biznesowy i że potrzebują tych kobiet i że naprawdę lepsze, lepiej się jakby efekt konkuren- konkurencji jest wtedy, kiedy i kobiety, i mężczyźni konkurują o coś, I ten, ta jakość, ten poziom usług na przykład rośnie, czy produktów. I również bardzo liczne badania pokazują, że, że firmy, gdzie jest więcej kobiet, zwłaszcza na tych decyzyjnych stanowiskach, po prostu zarabiają lepiej, się lepiej rozwijają. E, Więc z jednej strony oczywiście różnorodność i takie różne prospołeczne hasła, ale tak naprawdę i tak docelowo, i dlatego to jest taka silna determinacja, to jest po prostu biznes, ekonomia, e, prawa rynku i, i dlatego też wierzę, że to się uda, dlatego właśnie, że jest motywowane takimi bardzo twardymi rzeczami. A jeżeli chodzi o uczelnie, odpowiadając do końca na pytanie, no uczelnie e, mają bardzo jeszcze tradycyjną, skostniałą strukturę.
Mhm.
Często to młode pokolenie badaczy albo stara się to zmieniać, e, albo po prostu rezygnuje i wyjeżdża e, i bardziej chce być w takim środowisku luźniejszym, międzynarodowym, e, które jest nastawione wyłącznie na naukę, a nie jakieś takie, powiedziałabym, ornamenty typu habilitacja. Właśnie to jest ciekawe, że właśnie z użyciem tych nowych technologii i data science i A I, e, zrobione było badanie niedawno przez Natalię Letko i Piotra Sankowskiego. E, to są specjaliści właśnie od, e, od sztucznej inteligencji i od e, statystyk. No i w tym badaniu na, na prawie trzech milionach e, rekordów, trzech milionach karier naukowych w czterdziestu pięciu krajach określono, że właściwie e, istnienie habilitacji wpływa hamująco, negatywnie, drastycznie na kariery naukowe kobiet w obszarze technologii. Na mężczyzn źle nie wpływa, na kobiety w innych obszarach też źle nie wpływa, ale właśnie na ten odcinek.
To dosyć zaskakujące.
Dzieje się tak dlatego, że ten odcinek jest wyjątkowo taki, powiedziałabym, takim bastionem jeszcze pewnych przyzwyczajeń, zachowań, że tych kobiet nie jest tak, nie ma tej masy krytycznej kobiet. I w związku z tym mamy taką sytuację, że mniej niż jedna kobieta na dziesięciu, na dziesięć osób jest profesorem na kierunkach informatycznych. To stąd się właśnie bierze.
A co z tym planem równości płci?
No one są, tak, to jest taki dokument, który jakby zobowiązuje instytut badawczy, czy uczelnię, czy wydział do tego, żeby właśnie starali się, czy starały się zachowywać jakby te, tę kulturę równości u siebie i pewne standardy. Te dokumenty, no, część bardziej ambitnych instytucji posiada. Zmusza, zmusza je do tego fakt, że bez tego nie mogą aplikować o środki europejskie już, te największe badawcze z horyzontu.
E, niektórzy...
A takie rzeczy chyba działają.
No to, to jest jedyny moment, że w ogóle ktokolwiek zechciał to wprowadzić w życie, bo inaczej to by się nigdy nie wydarzyło. No więc teraz wszyscy to mają, niektórzy to wdrażają, niektórzy to powiesili na stronie, a niektórzy odmawiają na przykład, że w ogóle tego nie będą mieli i nie będą aplikować o środki europejskie. Także, także myślę, że to jest fajny instrument, fajne narzędzie. Myślę, że za jakieś pięć lat będziemy mogli zobaczyć efekty tego, czy coś się faktycznie pozmieniało i czy te plany zostały zrealizowane.
Pani doktor, no to co powinniśmy teraz zrobić, żeby tych kobiet w tych nowych technologiach jednak było więcej? No dosyć pewnie trudne pytanie, pytanie o wszystkim i o niczym, ale gdybyśmy mieli podjąć jakieś konkretne kroki, to, to co zrobić, żeby było lepiej w tym temacie?
No wydaje mi się, że takie działania afirmacyjne, programy skierowane właśnie do grupy kobiet, skupione na ich potrzebach i też na ich jakby sposobie jakby konsumowania treści na przykład i takie zdefiniowane pod nie, że to działa bardzo i trzeba tego jak najwięcej robić. Fajnie byłoby, gdyby to miało większą skalę, żeby to nie były takie pojedyncze programy punktowe, tylko żeby bardziej to działało systemowo. Mam wrażenie, że właśnie ten nowy rząd pod tym kątem patrzy, tak? W sensie, że, że jakby te wymogi też takie prokobiece, europejskie, to wszystko, ale też pe- pewna jakby polityka, która stoi za tym nowym rządem, no jakby y, powodują, że ten temat jest ważny i że będzie realizowany na różnych płaszczyznach. Na przykład właśnie minister cyfryzacji planuje takie spotkanie dla kobiet w technologiach i widać, że ten głos ma być ważny. Więc myślę, że po prostu nam potrzeba zdefiniowanych dużych programów, wieloletnich, takich właśnie systemowych, które by dbały o to, żeby kobiety faktycznie miały dostęp do tych inspiracji, żeby mogły też rozwijać umiejętności w tym zakresie, dlatego że to, że jakaś kobieta nie poszła na informatykę, to nie znaczy, że nie może zmienić swojej kariery w pewnym momencie albo wrócić na rynek pracy już do technologii. To jest kwestia po prostu pewnego treningu, pewnego przygotowania. Proces taki nazywa się przebranżowienie i bardzo wiele kobiet szuka takich okazji. Dla nich też jest strasznie potrzebne, żeby były takie możliwości, żeby to nie było jakieś strasznie drogie też, żeby było dostępne. To jest w interesie państwa, no bo my potrzebujemy jak najwięcej osób, żeby tą naszą cyfrowość ogarnąć i będziemy coraz więcej potrzebować, a potem jeszcze do kwantów. To jest dobre dla gospodarki, to jest dobre dla kobiet, które dzięki temu zyskują bardziej perspektywiczną możliwość kariery i lepiej dochodową też, dającą większą samodzielność. Dlatego też ja jestem bardzo zwolenniczką takich dużych, dużych, dużych rzeczy, żeby to porządnie zaplanować, zbadać e, i wdrażać. No a inne zmiany muszą się dziać na poziomie społeczeństwa, po prostu jakieś świadomości, to też trzeba świadomie budować, e, zachęcać, e, pracować nad tym. No to jest taki proces, który się dzieje. E, dzięki pewnie jakiemuś takiemu bardziej centralnemu wsparciu on może szybciej się dziać. E, I myślę, że tak będzie i uczelnie też się zmienią i się już zmieniają.
Czyli co? Teraz mówimy kobiety do kwantów?
Tak. E, Women in, in uh, Quantum, tak? Takie właśnie taką inicjatywę chcemy powołać. E, I zdecydowanie kwanty też są super. Tylko tutaj trzeba właśnie tak trochę pomyśleć, że to tak za pięć lat mniej więcej i to będzie już taki stricte rynkowy temat, nie?
No ale myślę sobie, że teraz ważne, że o tym mówimy, to być może warto wrócić do tej...
Tak, teraz trzeba się przygotować i trzeba zacząć się tym interesować i, i pewne pierwsze rzeczy robić już konkretnie, żeby się tego nauczyć. I to jest bardzo, bardzo ważne dla Polski, dla kobiet, a już teraz dla cyberbezpieczeństwa państwa też, dlatego że <clears throat> wchodzi postkwantowa kryptografia, czyli po prostu zupełnie inną, inna filozofia szyfrowania e, treści. E, I w tym momencie Polska musi, jakby jest zmuszona do tego, żeby to no jak najszybciej rozpoznać i wdrażać, dlatego że inni to zrobią, e, a my musimy po prostu być przygotowani na, na taki świat już, że tak powiem, e, szyfrowania kwantowego. E, I to już, to już nie jest kwestia pięciu lat, tylko to jest kwestia tu i teraz.
No i cieszę się, bo mam nadzieję, że z tej naszej dzisiejszej rozmowy są konkretne podpowiedzi i wskazówki, w którą stronę pójść, co zrobić i jak się rozwijać. Woman in Tech Summit, bardzo polecamy Wam serdecznie to wydarzenie. Warto śledzić to wszystko, co się będzie tam działo. Warto podglądać tych, te wykładowczyni, tych wykładowców, którzy będą się wypowiadać, bo to są osoby, które naprawdę w tym świecie nowych technologii znaczą bardzo, bardzo dużo. A ja bardzo dziękuję, że znalazła Pani dla nas czas i dziękuję za te cenne wskazówki, tak jak powiedziałam, doktor Bianka Siwińska.
Ja też bardzo dziękuję.
Dziękuję. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Bardzo pani dziękuję, pani redaktor.